Dzień dobry. Mamy szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego. Mamy piękną, słoneczną pogodę made in killuminati. Po przedwczorajszych i przedprzedwczorajszych i wczorajszych dymarkach chemicznych mamy właśnie tutaj taką właśnie piękną, słoneczną pogodę. Ani deszczu, ani słońca, bo to właśnie jest ich słońce. To jest słońce, to się nazywa słońce, ja nie wiem jakie słońce, satanistyczne, o, satanistyczne, to jest bezpromienne słońce. Także widzimy, widzimy takie właśnie tutaj cuda. No i samolociki przestały tutaj latać. Tak codziennie po piętnaście samolotów w ciągu dwóch godzin tutaj przylatywało, żeby się wyprowadzić tutaj gdzieś na, na ten obszar i, i kręcić kółka. Nie ma nic, proszę zobaczyć. Cisza, liść nawet nie drgnie. Gołąb tylko tam rozprawia swoje, swoje, swoje rozmowy. No nic. Nie widać pięknych latających ogonów. Także ludzie nie będą oglądać tego filmu. No ale pokazuję. Dla porównania, proszę zobaczyć, tam jest ze sto ponad filmów na tym kanale Chemtrails C D N. Także zobaczcie sobie, jak to wszystko funkcjonuje. Do widzenia.